Start. Słyszeliście start. Dobra.
Cześć.
Zapraszamy do głuchego Q&A. Jeszcze na razie wszystko słyszę. Jak chcesz, to puść muzykę, jeśli będziesz gotowa.
Okej, już jestem gotowa.
Jeśli oglądacie Roziego, to wiecie, co to jest. I Master Czułka.
I ogólnie wszystkich. What the fuck? Już zepsułem.
No już.
Dobra, już. <clears throat> Lubisz Biebera? Wiem, że tak.
Usłyszałam to, lubisz Biebera i nie, nie lubię Biebera.
Czy lubisz chodzić do szkoły?
Czy lubisz poduszki? Lubię poduszki.
Już? <laughs> Okej, znajdźmy. Dobra. Nauczyłaś się kiedyś z matmy?
Jeszcze raz?
Nauczyłaś się kiedyś z matmy?
Nauczyłaś się katować? Sam miałaś takie pytanie później? Nie, nigdy nie katowałam.
Nie katuj. <clears throat> Jakie zwierzaki lubisz?
Lubię psy i konie i koty i różne.
Dobra. Co byś sobie zmieniła, gdybyś mogła?
Jeszcze raz?
Co byś sobie zmieniła, gdybyś mogła?
Co byś zrobiła, jakbyś dostała miliona? No chyba bym sobie coś kupiła.
Już?
Co?
Dobra. Masz jakieś hobby?
Co?
Masz jakieś hobby?
Nie mam auta Kombi. Jeśli to w ogóle było auto, bo coś mi się kojarzy. Kombi.
Chyba kombi.
Kubica. Dobra, dalej.
Tak? Mniejsza. W kim się zakochałaś?
Co?
W kim się zakochałaś?
Ja się w nikim nie zakopałam, chociaż mogę się założyć, że chodzi w kim się zakochałaś. Więc może... Nie powiem.
No to już od razu wiadomo.
Co?
Nic. <laughs> Czy kiedyś spadłaś z krzesła?
Co?
Czy kiedyś spadłaś z krzesła?
Tak! Usłyszałam, czy kiedyś spadłaś...
Nie krzycz tak!
<laughs> Czy kiedyś spadłaś z krzesła? Tak, spadłam z krzesła.
Nie krzycz!
Dobra, <laughs> ściszyłam się.
Okej, dobra. Czy lubisz koty? To już powiedziałaś kiedyś.
Tak, lubię koty.
Lubisz poduszki?
Co?
Lubisz poduszki?
Tak, mam tyłek. I często go używam. Czekaj, piosenka się skończyła. Nie chcę wiedzieć, co tam było, ale piosenka się skończyła.
Bo ja nie chcę wiedzieć, czy pomyślałaś.
Dobra.
Już?
No już.
Jak długo siedzisz na komputerze?
Jaka dziewczyna siedzi na komputerze? Chyba każda. Chociaż nie takie małe, ale każda dziewczyna siedzi na komputerze. Tak sądzę.
Ja raczej wątpię, żebym siedziała na komputerze, bo nie siedzę na komputerze.
Co?
Ja nie siedzę na komputerze.
Co?
Gącz! <laughs> Kurde. Dalej. Jaki jest najładniejszy chłopak z klasy?
Jaki jest twój stosunek do warzyw? Lubię jeść warzywa, tym bardziej brokuły.
Fuj!
Ale nie brukselkę, brukselka jest ohydna.
Proszę, to mini kapusta. Dobra, mniejsza. Czy Wiktoria Janik specjalnie się dziwnie zachowuje, czy po prostu taka jest, bo się pogubiłam?
Czy Wiktoria specjalnie coś na dachu kupuje? Czy dalej nie usłyszałam?
Następne pytanie?
No, następne pytanie.
Dobra. Gdzie mieszkasz?
I teraz usłyszałam, na ulicy Karola Miarki.
I po co podajesz swój adres? Małpo. <laughs> Lubisz mieszać soki?
Lubisz wieszać cekiny?
Poddaję się.
Nie, bo wolę bluzki zwyczajne, bez cekinów.
A ja wolę soki. <laughs> Dobra. Już koniec z jej odpowiedziami, teraz ja.
Już skończyłaś pytania?
No.
No serio? Było 15 pytań? Dobra, teraz ona. Sprawdzę, czy się nagrywa.
Okej. Nagrywa. Nagrywa.
Nagrywa, 5 minut. What the fuck?
No to ja będzie kolejne 5 minut, dobra.
Dobra, teraz kolejne 5 minut Mirandy. Ale ja chyba czasami zapomniałam powiedzieć, co usłyszałam, więc mów, co usłyszałaś.
No spoko.
Czemu tak bardzo lubisz Nie, to się nie liczy. Lubisz masło?
Lubisz masło? Zależy jakie.
Lubisz Jay Dabrowski?
Tak lubię. Jaya Dabrowskiego. <laughs>
Czy jesz gile z nosa?
Czy jest gruba Natala? Nie wiem, ale jak to obejrzy, to się obrazi, więc chyba jest gruba. <laughs>
Lubisz grać na flecie czy bardziej na fortepianie?
Jeszcze raz.
Lubisz bardziej grać na flecie czy na fortepianie?
Lubisz bardziej grać na flecie czy na fortepianie? Zależy od mojego humoru.
Jak widzisz siebie za 10 lat?
Co?
Jak widzisz siebie za 10 lat?
Jak widzisz siebie za 10 lat? Za 10 lat to ja będę miała ile? Ja będę miała 22, 23. Mam zamiar założyć stadninę. Tak.
Czy chciałabyś nosić okulary?
Co?
Czy chciałabyś nosić okulary?
Co?
Czy chciałabyś nosić okulary?
Czy chciałabyś mieć łóżko Fai? <laughs> Nie, dzięki. Mam swoje, tyle mi wystarczy.
Kulina piosenka!
Mam swoje, tyle mi wystarczy.
Dobra, teraz będzie 7. Czy chciałabyś mieć dużą dupę?
Czy chciałabyś spać w łóżku babci? <laughs> Nie, nie chciałabym spać w łóżku babci. Już jak wcześniej powiedziałam, mam swoje.
A i tamto, i te pytanie dedykuję naszej koleżance.
Co?
Nie, nic, nic. Czy robiłaś kiedyś kupę w szkole?
Co?
Czy robiłaś kiedyś kupę w szkole?
Czy robiłaś kiedyś super przedszkole? Nie robiłam przedszkola i nie mam zamiaru mieć przedszkola.
Jaki masz telefon?
Mam dotykowy telefon.
Mento. Wolisz pióro czy długopis?
Wolę pióro.
11. W kim się zakochałaś? W kim się zakochałaś?
Nie powiem!
Lubisz placki?
Lubisz paski? No tak.
Czemu tak bardzo lubisz konie?
Tak, bardzo lubię konie.
Jaka była twoja ostatnia ocena z matmy?
Piątkę.
Pytanie powiedz.
Aha, dobra. Jaką miałaś ostatnią ocenę z matmy? Piątkę.
Ostatnie pytanie.
Okej?
<laughs> Czy lubisz czytać komiksy?
Co?
Gunwo.
<laughs> Ty jesteś.
Czy lubisz czytać komiksy?
Co? Jeszcze raz.
Czy lubisz czytać komiksy?
Czy lubisz czytać komiksy? Nie za bardzo.
Koniec!
Jej!
Want you to stop it. Ah! Pokażę wam minę pewnej piosenki, jak się zaczynało.
Oj, to spadło. O, wykrywa twarz.
Okej, dobra.
Wspaniale! Dobra.
Geniu!
Żegnam.
No, papa.
Pia.
Bye.